Bóg zapłać za posłuchanie. Mamy kilka, przypominam, nowości pobożnościowych z tych kazań. Najważniejsze, że od dzisiaj apeluję już do was otwarcie. 4 lata was przypominałem o tym, gdziekolwiek chodzimy, do sklepu, do urzędu, do domu, do lekarza, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już powinniście doróść, ażeby temu imieniowi Boga oddawać należną cześć, umawiamy się. Niech będzie pochwalony, patrzymy, Jezus Chrystus. Pokłon na Jezus. My, zdając siebie, odpowiadamy na wieki wieków. Amen. Pochylając się. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Więc to są dwa konkretne znaki tegorocznych kazań, jeśli idzie o nasze oddawanie czci Bogu. Jest to wypadkowa związana z zachowaniem anioła, który zwiastował, moi drodzy, aniołom wiadomość. Kiedy informował, że oto się wam narodził, głowa w górę, ręce w górę. W Betlejem ręce rozkładał. Kiedy powiedział Chrystus, Pan Jezus, zakrył twarz, schylił się i upadł na ziemię. Czyli trzecie wytyczne. Kiedy wchodzisz do kościoła, zawsze padasz nie na jedno kolano, na dwa i się nisko schylasz ku ziemi. Kiedy widzisz procesję, Pan Jezus przechodzi, klęczysz, kiedy baldachin na twojej wysokości, schylasz głowę ku ziemi, dokąd potrafisz się zgnąć. To tu przypominam rycerzom, żertwom, abyście byli czytelni. Bo do tego dojrzeją inni. Skoro nasi ojcowie przez wieki mówili, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, to my jakie to matoły są? Że my sobie nie umieli tego przypomnieć? W Piosce, w swoim utworze literackim, wierszu Kamil Cyprian Norwid pisze: tęskno mi do kraju tego, gdzie jak pochwalony dalej. To jeszcze w XIX wieku, a my mamy być gorsi? Nie jesteśmy w stanie zatrzymać lawiny dechrystianizacji?